Gdy chcemy wyznaczyć sumę ciągu geometrycznego, korzystamy ze wzorów na sumę ciągu geometrycznego. W tym przypadku na S5 to będzie wyraz pierwszy pomnożony razy ułamek. 1 odjąć q podniesiony do potęgi n, czyli u nas to będzie 5, przez 1 odjąć q. Ale my tego q nie znamy. Q liczymy dzieląc wyraz następny przez wyraz poprzedni. Czyli jak tutaj podzielimy sobie 4 przez 2, to otrzymamy q podniesiony do potęgi 1. Czyli tak, 4 przez 2 równa się q do 1. 4 przez 2 to jest nasze 2, czyli tutaj będzie 2 równa się q, bo do q do pierwszej to jest inaczej q. Tak, i teraz spójrzmy. Mamy policzone q, wstawimy sobie tu i tu. Mamy A1 z zadania. No to można sobie po prostu podstawić do wzoru. A1 to jest 2 i razy ułamek. U góry mamy 1 odjąć 2 do piątej, a na dole 1 minus 2. I teraz równa się tak. 2 razy u góry 1, 2 do piątej to jest 32, czyli będzie odjąć 32, 1 odjąć 2 to jest minus 1, równa się. I teraz mamy 2 razy u góry minus 31 przez minus 1, dwa minusy dają plus, czyli będzie 2 razy 31 to jest 62. Mamy ładnie policzoną sumę. No to idziemy sobie analogicznie dalej. Mamy A1, mamy A2, chcą S10, czyli musimy mieć Q do wzoru. Widzimy, wystarczy mieć Q i A1 i który chcą oni potęgę, no to wtedy można sobie policzyć. No to co? Trzeba wyliczyć jakoś to Q. Mamy tylko pierwszy i drugi, czyli co? Jak podzielimy sobie drugi przez pierwszy, otrzymamy Q podniesione do ilości skoków. No to sobie podzielmy, tak? 1 szesnastą przez 1 32. Dzielenie ułamków to jest mnożenie pierwszego przez odwrotność drugiego. Tu się ładnie nam skróci. 16 z 32 na 2, na 16, przepraszam, wyjdzie nam 2, a to 2 to jest nasze Q. To teraz wiedząc ile ma to Q i wiedząc ile ma A1, można sobie zrobić wzór, tak? Na S10, czyli mamy tak, 1 32 razy ułamek 1 odjąć Q, czyli nasza dwójka podniesiona do n, czyli 10, przez 1 minus Q, czyli nasze 2. No to równa się. Ułamek zostawiamy w spokoju na razie, tą 1 32 razy. I u góry mamy tak, 1 odjąć 2 do 10 to jest 1024 przez 1 odjąć 2, czyli przez minus 1, równa się. Tutaj mamy 1 32 razy. U góry mamy minus 1023 przez minus 1, równa się.
Minus z minusem da plus, a 32 z 1023 nie skrócimy, czyli po prostu zostanie 1023 przez 32. Już tego aż tak nie będziemy liczyć, się skupiać. Mi chodzi głównie, żebyście umieli schematy robić tych zadań, tak? Jak załapiecie schematy, to potem będzie łatwo liczyć działania. Dobra, to idziemy sobie dalej. Mamy tutaj łatwe zadanko, bo w tych zadaniach mamy po prostu A1 i mamy Q. To tu już na bezczelnego podstawimy sobie do wzoru i wyliczymy. Tutaj mamy tak, A1 razy ułamek. Czyli tutaj będzie 1 odjąć Q do 5, a tu 1 odjąć Q. No to podstawimy sobie. A1 to jest minus 4. Podstawimy sobie tu dla bezpieczeństwa w nawiasie razy 1 minus Q to jest 3 do piątej przez 1 minus 3 równa się. No to ile to będzie? Minus 4 raz. Na dole powstanie 1 minus 3, czyli minus 2. I u góry mamy 1 minus 3 do piątej. To jest 243 prawdopodobnie. Zaraz sobie sprawdzimy. Tak, 243. I teraz tutaj mamy równa się. Może tutaj zapiszemy, żeby to nam się ładnie zmieściło. Mamy minus. Oczywiście tutaj łatwo zauważyć, że ta minus czwórka się skraca z minus dwójką. Tu zostanie 1, tu zostanie minus 2 oczywiście, tak. I wtedy mamy minus 2 razy i tu z odejmowania wychodzi minus 242, a minus z minusem da nam plus, czyli wychodzi 484. Ładny wynik, pomimo dziwnych działań, ładny wynik wychodzi. I teraz idziemy sobie dalej. Tu chcą S7, no to cyk. Mamy A1, mamy Q, może nam podstawić. No to jedziemy. A1 to jest 81 razy ułamek 1 minus i tutaj 1 trzecia na minusie do potęgi siódmej przez 1 minus 1 trzecia. No to jedziemy sobie dalej. Tak, mamy 81 raz u góry 1. I teraz ważna rzecz. Jeżeli potęgujemy minus do nieparzystej potęgi, ten minus zostanie. Ale ten minus z tym minusem tutaj da nam plus. One się ze sobą wymnożą. I teraz tak. 1 trzecia do siódmej. Czyli to jest inaczej 3 do drugiej 9, do trzeciej 27, do czwartej 81, do piątej 243, do szóstej 729, do siódmej 2187. Czyli tutaj będzie 1 przez 2187 przez 1 odjąć 1 trzecia, to są inaczej 2 trzecie. No to równa się. I teraz co tu jest? Mamy dodawanie u góry. Żeby dodać tą górę, trzeba po prostu to zamienić na całość To, co jest w mianowniku i dać do licznika, tak? Czyli u góry będzie tak, 81 razy. Tutaj będzie po prostu z jedynki się zrobi 2187 przez 2187 plus 1 to jest 2188 przez 2187 i to wszystko jeszcze przez 2 trzecie. Wiem, że to chore liczby, ale zaraz spróbujemy to jakoś sobie skrócić. Dobra, i teraz tak, dzieląc ułamki mnożymy górę przez odwrotność dołu. No to zapiszemy sobie wszystko jako działanie w mnożeniu. 1, 81 razy. U góry mamy tak 2, 1, 88 przez 2, 1, 87 razy odwrotność dołu, czyli nasze 3 drugie. Dobra, to teraz sprawdzimy, czy 81 się skróci nam z 2000 ileś tam. Tak, ładnie się to skróci, o dziwo. Tak, teraz to skrócimy sobie z tym i na dole zostanie nam 27, tu zostanie 1, to teraz spróbujmy sobie skrócić dalej. 27 z trójką, to się skraca na 3. Tak, tutaj zostaje 3, na dole zostaje 9. No to idziemy sobie dalej. Może sobie zapiszemy to, co zostało. Zostało nam 2, 1, 8, 8 przez 9 razy 1 druga. I teraz tu ładnie widzimy, że teraz góra się skraca z dwójką na krzyż, tak? Czyli tu zostanie 1, a tu zostanie nam 1093, moment, ja to sobie 1, 2, 1, 8, 8, bezpieczniej będzie sobie pomóc. Tak, zostanie u góry 1, 0, 9, 4 dzielone na 9, tak, a jak to sobie spróbujemy podzielić na 9, prawdopodobnie się nie da. Tak, ale to jest inaczej, proszę Państwa, 121 i 5 dziewiątych. Taki dziwny ułamek wychodzi. Wyznaczając sumę ciągu geometrycznego możemy trafić na troszkę trudniejsze działania albo zadania z treścią, takie jak tutaj na przykład. Tak, dany jest ciąg geometryczny, a1 równa się 5 i iloraz, czyli q równe 2. I teraz pytają nas, ile wyrazów ciągu trzeba sumować, aby wyszło 635. Jak pytają, ile wyrazów ciągu, to szukają n-ki ze wzoru na S w ciągu geometrycznym. A wzór na sumę ciągu geometrycznego to jest taki. Sn równa się A1 razy u góry n odjąć q do n przez 1 odjąć q. Spójrzmy, że Sn to jest ta suma. A1 jest tu, Q mamy tu, to szukają tej n-ki, która jest ukryta o tutaj w tym miejscu. To teraz po prostu trzeba to działanie po prostu podstawić i odpowiednio po kolei poprzekształcać. No to spróbujmy to zrobić. Zamiast Sn wstawmy sobie 635. I to się równa. A1 mamy podane, bo to będzie 5. I teraz razy kreseczka ułamkowa. Na dole mamy 1 odjąć Q, czyli będzie 1 minus 2, a u góry 1 minus 2 do n właśnie. No to teraz co robimy? Liczymy sobie dół, tak? Bo tutaj mamy na dole tylko to na razie do policzenia. No to mamy tak, 635 równa się 5 razy 1 odjąć 2 do n, 1 odjąć 2 do n przez 1 odjąć 2 to jest minus 1. Teraz tak. Chcemy się pierw pozbyć minus jedynki z dołu. No to co? No to ciachamy przez minus 1 całość. Tylko pamiętamy, że tutaj jest u góry działanie. To działanie bierzemy sobie w nawias. No to co? Minus nam zmieni znak, czyli będzie co? Minus 635 równa się 5 i nawias. 1 odjąć 2 do n. No to teraz co? Przeszkadza nam piątka przy tym nawiasie, to trzeba obustronnie przez nią podzielić. Czyli dzielimy na 5. No to co mamy? Tutaj będzie 635 podzielić na 5. To jest nasze 127 równa się i już tej piątki nie będzie, bo ją przez nią podzieliliśmy i zostanie 1 odjąć 2 do n. Teraz wystarczy tą jedyneczkę przenieść na lewą stronę, bo to jest liczba, zostaje tu potęga po tej stronie. Czyli jak przenosimy, zmieniamy znak, było minus 127, przenosimy jedynkę, zmieniając znak, czyli będzie minus 1, to będzie minus 128, równa się minus 2 do n. Zamienimy stronami sobie, żeby się znaki dały na plusie. Będzie 2 do n równa się 128. To teraz pytanie, 2 do której potęgi to jest 128, a mianowicie do siódmej, czyli n będzie równało się 7. Dobra, to teraz spróbujmy sobie troszkę trudniejsze zadanie tej samej treści zrobić. Czyli tutaj mamy A1, mamy Q, mamy SN, a szukają N-ki, czyli właśnie tego samego, co w poprzednim pytaniu. Tak? Czyli ile wyrazów trzeba zsumować. No to co? Mamy SN, no to 16 i 1 czwarta. To jest. I mamy A1, czyli 2 razy. Tak, u góry będzie 1 odjąć 3 drugie do potęgi n, a na dole 1 odjąć te 3 drugie. No to jedziemy sobie. To zamienimy na ułamek niewłaściwy. 16 razy 4, 64 plus 1, 65 przez 4 równa się 2 razy. Góra zostaje spisana, bo z górą na razie nic nie robimy. Do n, ale tutaj na dole mamy 1 odjąć 3 drugie. 3 drugie to jest inaczej 1,5. 1 odjąć 1,5 to jest minus 1 druga. To teraz Widzimy, że ta dwójka, która stała tutaj, się skróci nam z 1 drugą. Nie, broń Boże, broń Boże, przepraszam, przepraszam, tu jest dzielenie, tak. To jak to zrobimy? Zamienimy na mnożenie, tak? Tego broń Boże skrócić. Jakby była tutaj dwójka, to można skrócić, ale jak 1 minus 1 druga, nie, broń Boże, no, nie wolno. To teraz co trzeba zrobić? Obustronnie możemy przez tą dwójkę podzielić. Przez to, co tu stoi. To. Bo jest mnożenie, to można podzielić przez któryś z czynników, tak? To teraz jak dzielimy, to mnożymy przez odwrotność, czyli będzie 65 czwartych razy odwrotność dwójki, czyli razy 1 druga, równa się. U góry mamy tak. 1 odjąć 3, tak, do n i na dole mamy minus 1 drugą. No to tutaj mamy tak. 65 razy 1 przez 4 razy 2, czyli mamy 65 przez 8 równa się. I teraz tutaj mamy tak. 1 odjąć, tak, to całe przez to całe. Na razie zostawimy sobie tak. Po kolei, żebyśmy sobie działania robili. Tak, tu jest do n przez minus 1 drugą. No to teraz tu sobie pomnożymy przez minus 1 drugą. Teraz tak, jak mnożymy, to to znika, ale się pojawi po tej stronie, co jest po lewej, tak? Czyli co mamy? 65 razy 1 to jest 65. 8 razy 2 to jest 16, ale ten minus przejdzie też tutaj. To równa się i tu zostało działanie. 1 odjąć 3 drugie do n. No to teraz co? Jedynkę całość przeniesiemy sobie tam. Jak przeniesiemy całość, to przeniesiemy sobie 16 szesnastych. Czyli powstaje nam minus 65 szesnastych odjąć 16 szesnastych równa się minus 3 drugie do n. To teraz tak, minus 65 minus 16 to jest minus 81, 16 zostaje, to się równa minus 3 drugie do potęgi n. I teraz zamienimy to sobie miejscami, tak jak było w poprzednim zadaniu. I to będzie 3 drugie do potęgi n równa się 81 szesnastych. To teraz do której potęgi trzeba podnieść trójkę, żeby było 81? A mianowicie 4. A dwójkę, jak podniesiemy do czwórki, otrzymamy 16, czyli n w tym przypadku będzie 4. W tym zadaniu trzeba po prostu znać wartości potęg większych niż 2 i 3, czyli tych podstawowych, czyli 4, 5, 6, 7, 8 i tak dalej, tak, aż do 10, tak? Dwójki do 10 trzeba znać, tak, trójki mniej więcej do 5, tak sobie kojarzyć, co gdzie wychodzi.